Nazywam się Agnieszka Twardowska i jestem nauczycielem przedmiotów zawodowych Zespołu Szkół Zawodowych w Gołdapie i w ramach projektu Efektywny Nauczyciel Zawodów Ekonomicznych odbywam praktykę w hotelu Krasicki w Lidzbarku Warmińskim. I celem tej praktyki było jakby przybliżenie teoretykom, nauczycielom praktycznej strony tego, co uczymy, i myślę, że praktyka dużo daje, bo to, co tutaj robimy, jakby na pewno uda nam się przenieść na grunt szkoły, zwłaszcza takie już konkretne zadania, które zostały nam powierzone, na przykład opracowanie strategii reklamowej.
Nazywam się Paweł Iwanowski, pracuję w Zespole Szkół Zawodowych w Gołdapi i obecnie odbywam praktykę w hotelu Krasickim w Lidzbarku Warmińskim. Podczas pierwszego tygodnia praktyki poznawaliśmy firmę, poznaliśmy jej strukturę i zadania poszczególnych działów. Natomiast w drugim tygodniu zajmujemy się przygotowaniem kampanii promocyjno-reklamowej w województwie warmińsko-mazurskim. Obliczamy koszt ekspozycji plakatów, emisji spotów reklamowych w radiu, a także koszt ogłoszeń w prasie regionalnej, szczególnie w Gazecie Olsztyńskiej. Praktyka jest takim zadaniem, które w bardzo praktyczny sposób przygotowuje nas do nauczania uczniów i dzięki tej praktyce będziemy mogli w nieksiążkowy sposób pokazać uczniom, na czym polega praca w firmie hotelowej.
Obecnie odbywam praktykę w hotelu Krasicki w Lidzbarku Warmińskim, której to praktyka ta po prostu pozwala mi konfrontować część teoretyczną, którą przekazuję uczniom, z możliwościami praktycznymi, to znaczy część teoretyczna poznana przeze mnie na studiach jest konfrontowana z zagadnieniami praktycznymi działu księgowości. Poznałem strukturę organizacyjną hotelu, jego działy i ze szczególnym uwzględnieniem działu księgowości, w którym właśnie praktykę odbywam. W tym tygodniu rozpoczęliśmy poznawanie i wypełnianie dokumentów księgowych, ich interpretację, sporządzanie sprawozdań finansowych, takich jak bilans i rachunek zysków i strat.
Piotr, to ja już klucze zabieram ze sobą.
Ponadto poznałem program finansowo-księgowy Symfonia i program Płatnik dotyczący zatrudnienia i płac. Poprzez tą praktykę i nabyte doświadczenie praktyczne chciałem również swoim uczniom w szkole przekazać te wiadomości, które tu uzyskałem, żeby po ukończeniu szkoły uczniowie mogli również wynieść pewne korzyści z posiadanej wiedzy zarówno teoretycznej, jak i praktycznej, którą im przekazuję.
Piotr, zrobię ci kartę systemu, zobaczymy, 16. Ja chyba będę wykonawcą na Włocławku z hotelu Krasicki. Będę wykonawcą poszli pieniążkiem. Super, super, to już jesteśmy w domu nie będę brała pani w takim razie. Dobrze, panie Piotrze, może jeszcze konferencję wyślę czy ten do konstruktora.
I zachęcam wszystkich do tego, żeby skorzystali z tego typu jakby doskonalenia swojego warsztatu pracy.